Dziś to uczucie wraca jak cień. Pytasz siebie w ciszy, dlaczego nic mi nie wychodzi? Dlaczego wszystko zatrzymuje się w połowie drogi? Dlaczego inni mogą, a ja stoję w miejscu? Czasem masz wrażenie, że świat idzie naprzód, a ty tylko patrzysz z boku. Słuchaj uważnie. To nie jest porażka. To jest zatrzymanie w miejscu, które wymagało uzdrowienia, zanim wejdziesz dalej. Kiedy jedna część twojej drogi jest niedomknięta, światło nie pozwala ci zrobić kolejnego kroku. Nie po to, by cię ukarać, ale po to, byś nie szedł na kruchych fundamentach, nic ci nie wychodzi. To znaczy, że coś w tobie dojrzewa, a ty próbujesz przyspieszyć to, co potrzebuje chwili więcej. To nie jest stagnacja. To jest przeprogramowanie kierunku. Zrób dziś jedną rzecz. Zatrzymaj gniew na siebie. Zatrzymaj porównywanie. Zatrzymaj historię o tym, że jesteś spóźniony. Droga nie ruszy, dopóki nie ruszysz ty. Łagodniej, świadomiej, naprawdę z siebie. A kiedy zaskoczy, zaskoczy wszystko naraz.